Co wy możecie wiedzieć o wywożeniu zestawów? Piękne, nowe miejsce, odkopana stara główka. Nowy zestaw na patencie z recepturką. Kołek, który stał, praktycznie leży na brzegu, tu idzie linka i, i blisko, bo trzysta metrów dalej jest baza. Linka jest nad wodą. O właśnie, tutaj. Centralnie lecę pod nią. Komarów jest tragedia. A tu jest nasza baza. I niespodzianka na końcu.
Nawinąć kurwa plecionki, bo nie
Zero zwojów. Prościutto, puściutto. Nie ma nic.
Nie ma, ale nie da się nawinąć teraz, bo jest...
Koniec. Game over.
Nie da się Krzysiek nawinąć, zobacz.
Bo się kręci, czy co?
Tak, bo mówiłem, weź sobie.
Ale to, bo to musi na gumkę być.